Słuchajcie, na różnych kanałach są różne takie jakieś zachęty, najróżniejszego rodzaju. To działa, tamto nie działa, zastosuj, na pewno cię uchroni przed zarazą ziemniaczaną, przed szarą pleśnią, przed alteriozą, przed tym, przed tamtym mączniakiem takim prawdziwym, rzekomym, nie wiadomo co, nie? I powiem wam, że jest tego cała masa, cała masa. I teraz jak ktoś chce ochronić faktycznie swoje rośliny przed czymś, to może bazować tylko i wyłącznie na rzetelnych informacjach. Dlatego też teraz chwila poświęcona na dwie rzeczy. Jak działają? Nie wiem. Dzisiaj zobaczycie, jak rozpocznie się test. Jeden test to jest związany z płynem Lugola, a drugi test to jest związany z aspiryną. Polecane. I jeden i drugi jest polecany i mam nadzieję, że wśród tego właśnie całego, słuchajcie, morza najróżniejszych cudownych eliksirów na ochronę, no ja w tej chwili niczego nie polecam. Ja zaczynam po prostu eksperyment, żeby potwierdzić lub zaprzeczyć skuteczność. Według internetu, i to teraz zaraz przytoczę, jest to działanie wspierające, ale żaden ani w przypadku płynu Lugola, ani w przypadku aspiryny, ani w tym przypadku, ani w tym przypadku nie ma jednoznacznego potwierdzenia, że on całkowicie ochroni. On jest w stanie wspomóc rośliny w tym, żeby stały się odporniejsze. Na ile odporne? No to właśnie trzeba porównać. Żeby to porównać, no to tu jest próba, za mną jest próba, będziemy robić tą próbę i zobaczymy sobie, w jaki sposób wtedy będziemy mogli porównać, bo część pomidorów opryskam płynem Lugola właśnie, roztworem z tego płynu, a część opryskam właśnie preparatem z aspiryny. I będzie można, będę to robił regularnie, zgodnie z zaleceniami, co jakieś 14 dni i zobaczę, w jaki sposób, czy czy któraś z tych metod faktycznie jest bardziej skuteczna. Chciałbym, żeby się okazało, że faktycznie są skuteczne i że są w stanie pomóc, a ja wtedy, a wy oglądając mój film, możecie sobie też włączyć subskrypcję, żeby wam się wyświetlały, zresztą nie tylko ta tematyka, różna dotycząca warzyw i owoców na moim kanale, ale będziecie mogli zobaczyć, jak za 2 tygodnie, później za 4 tygodnie, jaki będzie efekt faktycznie zastosowania tych preparatów. W jaki sposób one będą wspierały pomidory, czy będą je chroniły, jeśli tak, to który w większym stopniu, a może obydwa w świetnym stopniu. To zobaczymy. Ja zaczynam w takim razie i zapraszam do obejrzenia początku tego doświadczenia. Słoneczko już się chowa, słuchajcie. Profilaktyka. Dostałem dwie propozycje, żeby przygotować pomidory swoje profilaktycznie, póki są jeszcze zdrowe, żeby dwa środki, które wzmacniają je, które je uodporniają. Jeden to jod, Ja mam płyn Lugola. W jednej kropli zawiera około 2 mg jodu oraz 4 mg jodku potasu. Jak można poczytać w źródłach, to taki oprysk, pozwólcie, że zacytuję, taki oprysk z płynu Lugola jest przeciw chorobom grzybicznym. Płyn Lugola, czyli jod w roztworze jodku potasu, można stosować w ogrodnictwie jako naturalny środek antyseptyczny, który pomaga wzmacniać odporność roślin i częściowo ograniczyć rozwój chorób grzybowych i bakteryjnych, takich jak alterioza, zaraza ziemniaczana czy szara pleśń. Warto zwrócić uwagę, że on jest w stanie wzmacniać odporność roślin i częściowo ograniczyć rozwój tych chorób, a nie całkowicie zneutralizować. Jak on działa? No jod ma silne działanie grzybobójcze, wirusobójcze i bakteriobójcze. W małych dawkach działa stymulująco na metabolizm roślin i wspiera ich odporność. Tak możemy przeczytać w źródłach na ten temat. No i teraz jeśli chodzi o propozycję, to propozycja jest taka, żeby jedną, dwie krople w jednym litrze wody, najlepiej przygotowanej, ostudzonej wody, czyli to będzie roztwór roztworu 5% aptecznego, nie? Jedną, dwie krople. No to robimy. Oczywiste zalecenia mówiące o tym, żeby robić to rano lub wieczorem, nie w pełnym słońcu i żeby nie pryskać kwiatów ani młodych pąków, tylko liście i łodygi. No w moim przypadku będzie to już troszkę utrudnione, bo mi zaczęły ładnie pomidory kwitnąć, niektóre już się zawiązywać. No i dalej czytamy, że można stosować profilaktycznie, a także po zauważeniu pierwszych objawów infekcji. Czyli jest w stanie też w jakiś sposób neutralizować, przynajmniej tak tutaj źródła donoszą. Ostrzeżenia jakie są? Nie przekraczaj dawki. Jod w nadmiarze może uszkodzić tkanki roślin. Nie stosuj razem z nawozami zawierającymi metale ciężkie, czyli na przykład z miedzią, ponieważ może dojść do reakcji chemicznej. I dalej jeszcze czytamy ważną uwagę. Oprysk nie zastępuje profesjonalnych środków ochrony roślin w przypadku silnego porażenia. To co? Próbujemy. Moja propozycja jest taka, że tutaj będzie właśnie ten oprysk z płynem Lugola. Ja sobie go dodam. Raz. Ale ładnie się rozpuszcza w wodzie, bardzo ładnie. Zaraz tutaj przybliżę kamerę. Jedna, dwie krople, więc dwie kropelki. Dobra, na litr wody.
No i super. Się rozpuści, rozmieszamy to ładnie. I to będzie jeden oprysk i zastosuję go sobie tutaj, jak mam dwa rządki, to połowę jednego rządka właśnie spryskam tym preparatem, żeby mieć później punkt odniesienia, prawda? Więc to będzie jeden. Drugi dotyczy aspiryny. Jak się sięgnie do źródeł, które wypowiadają się na temat właśnie stosowania aspiryny w ogrodnictwie, to między innymi można przeczytać takie rzeczy w formacji. Oprysk z aspiryny na pomidory to domowy sposób na poprawę odporności roślin i ochronę przed chorobami grzybowymi i bakteryjnymi. I teraz, wchodząc już w szczegóły, aspiryna zawiera kwas acetylosalicylowy, który w roślinie działa podobnie jak naturalny kwas salicylowy. Aktywuje system odpornościowy rośliny, tak zwany SAR. Jak działa aspiryna na pomidory? A więc jeśli chodzi o samo działanie, to między innymi według tutaj informacji stymuluje odporność roślin, czyli aktywuje naturalne mechanizmy obronne, hamuje rozwój patogenów, zwłaszcza niektórych grzybów, takich na przykład jak alterioza, zaraza ziemniaczana. Może poprawić fotosyntezę i wzrost, jeszcze raz, myślnik, potwierdzony w badaniach naukowych przy niskich stężeniach. Potwierdzony w badaniach. Dalej, zwiększa odporność na stres, na przykład na suszę, na choroby czy chłód. Jak podawać oprysk z aspiryny? No i teraz mamy składniki. Jedna aspirynka, 500. 1 litr letniej jest niegorącej wody. Opcjonalnie kilka kropel szarego mydła lub płynu do naczyń. Oczywiście. I już dajemy. Tak, żeby to po prostu lepiej się trzymało na liściach. Sposób przygotowania. Rozpuścić tabletkę aspiryny w litrze wody. Jeśli chcesz, dodaj kroplę płynu lub mydła i dokładnie wymieszaj. Przelej do opryskiwacza ręcznego i działaj. Termin co 10-14 dni, najlepiej rano lub wieczorem, nie w pełnym słońcu. Stosuj profilaktycznie, zanim pojawią się objawy chorób lub na początku sezonu. No i teraz mamy początek sezonu. Moje pomidorki są całkowicie zdrowe. Opryskaj liście z obu stron, góra i dół liścia. Można stosować od fazy kilku liści do końca owocowania z umiarem. 3-4 razy w sezonie wystarczy. Tą aspirynkę 3-4 razy w sezonie. Czyli jak mamy teraz początek lipca, to 3-4 razy w sezonie, czyli rozumiem, że co jakieś powinienem zastosować co jakieś 2-3 tygodnie. I teraz nie używaj więcej niż jednej tabletki na litr wody, bo może uszkodzić liście. Nie stosuj na rośliny osłabione i w upale. Oprysk nie zastępuje leczenia silnych infekcji. W razie choroby potrzebne są środki ochrony roślin. I tyle mniej więcej możemy takich konkretnych informacji. A więc tutaj robimy sobie tą aspirynkę.
I wrzucamy i rozpuszczamy w 1 litrze wody. I już ładnie zaczyna się rozpuszczać. Zaraz ją wymieszamy. Tu mamy płyn Lugola. Wypadł mi, zobaczcie. Dobrze, że się nie złamał. Wymieszamy jeszcze porządnie. Było mówione, żeby starać się nie pryskać na kwiaty, ale popryskać od góry i od dołu liście, co nie będzie łatwe. No ale próbujemy tutaj, poniżej kwiatu. Pryskamy łodygi, pryskamy liście. No dobra, jest jedno. Lecimy. Dobra, żeby nie przesadzić. Super. A teraz aspirynka. Aspirynka. Obiecałem pani Edycie, która do mnie pisze, bo powiedziała, że to jest świetne. A ja obiecałem, że zrobimy testy. I jeżeli super będzie się sprawdzać, to będziemy polecać oprysk z aspiryny. Więc pryskamy. Pomidory są zdrowe. No i zobaczymy. Pani Edyta mówi, że regularnie pryska i że to jest skuteczne. No to działamy. Ten drugi rządek. No to spodziewajcie się, że za 2 tygodnie tutaj będzie kolejny film. Za 2 tygodnie będzie kolejny film dotyczący tego tematu, jak to działa. I następny oprysk. Jak będzie wszystko ok, to będę polecał, nie? Ale tak naprawdę po sezonie dopiero podsumujemy i wtedy będziemy mogli powiedzieć, jest, tak, to działa, to nie działa, nie? Albo to działa i to działa, zobaczymy. A tymczasem możecie obserwować i zobaczycie, jak to wyjdzie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie.